Kryminalne zagadki Podlasia.
Przez wiele lat mieszkańcy Kolna żyli w cieniu sprawy, która wywoływała i wciąż wywołuje wiele pytań, ale nikt nie był i nie jest w stanie udzielić ostatecznych odpowiedzi. Zresztą do dziś, mimo upływu dwudziestu trzech lat, nikt nie odpowiedział na pytanie, co się stało z Katarzyną, mieszkanką Kolna. Katarzyna wyszła za Marka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Para miała dwoje dzieci. Czy im się układało?
Początkowo tak. Zdecydowanie wszystko wskazywało na to, że para, która miała bardzo dobry start w życie, bo rodzice Marka byli dobrze sytuowani, posiadali zakład mięsny, masarnię i ubojnię. Para żyła szczęśliwie, doczekała się dwójki dzieci. Z tym, że ten stan rzeczy nie trwał długo, bo już po kilku latach okazało się, że Marek coraz więcej czasu spędza w pracy. Katarzyna, która na co dzień zajmowała się domem, czasami pomagała też w sklepie rodziców męża, miała tego czasu zdecydowanie więcej niż on. Być może czuła się samotna. Zaczęło się między nimi dziać źle, do tego stopnia, że podczas kłótni dochodziło też do rękoczynów.
A skąd o tym wiemy?
Wiemy o tym choćby z relacji siostry Katarzyny, która później po latach wspominała, że bywały sytuacje, w których na ciele siostry właśnie widziała ślady siniaki na rękach, na nogach, ślady zaciśniętych dłoni, czy to na ramionach, czy gdzieś w okolicach szyi, co wskazywało na to, że pomiędzy małżonkami dzieje się coraz gorzej. Ostatecznie Katarzyna zdecydowała po pierwsze na zgłoszenie tych faktów do prokuratury, a później na złożenie wniosku o rozwód i to się zadziało. Te rozprawy zaczęły się odbywać, a termin kolejnej rozprawy przypadał na dwunastego czerwca dwutysięcznego roku.
To jest bardzo ważna data, ponieważ dziewiątego czerwca, czyli trzy dni przed kolejną rozprawą rozwodową, Katarzyna wraz z córką wróciła do domu około godziny dwudziestej drugiej, po czym obie umyły się i przebrały się do snu. Mąż pani Katarzyny miał tego wieczoru oglądać telewizję w salonie i przy tym zasnąć. No i co się wydarzyło tego wieczoru w ich domu, pozostaje zagadką do dziś. Co mówią świadkowie? Jak to relacjonują?
Jeden ze świadków wspominał, że widział tamtego wieczora gdzieś w oknach przy zapalonym świetle Katarzynę, która stała, wymachiwała rękami, co mogło świadczyć o tym, że pomiędzy małżonkami kolejny raz doszło do kłótni. Inny świadek wspomniał, że widział dwóch mężczyzn wychodzących z domu małżeństwa. Ci mężczyźni mieli jakiś pakunek ładować do samochodu. Ten pakunek wielkością powiedzmy, że odpowiadał ciału, ale tak na dobrą sprawę nikt nie wiedział, co się stało. W każdym razie dziesiątego czerwca w godzinach porannych Marek zadzwonił do rodziców Katarzyny. Był cały roztrzęsiony, w panice, mówił, że nie wie, co się stało, bo kiedy kładł się spać, to Katarzyna jeszcze była w domu, a kiedy się obudził rano, już jej nie było. Powtarzał, że kobieta zginęła. Po czasie mama Katarzyny wspominała, że zdziwiło ją to właśnie, że zięć mówił w czasie przeszłym, że zginęła, a przecież nawet nie miał kiedy jej poszukać. Mogła przecież gdzieś wyjść do sklepu, na zakupy, gdziekolwiek. A druga sprawa, przecież matce Katarzyny było dobrze wiadomo, że pomiędzy małżonkami układa się źle i ta nagła rozpacz, przesadne okazywanie emocji, to również wzbudziło jej podejrzenia.
Kilka godzin później matka Katarzyny pojechała do jej domu, a sprawę zaginięcia córki zgłosiła policji. Już będąc w domu córki, Matka odkryła, że wszystkie jej rzeczy są na miejscu. No i właśnie, czy gdyby kobieta planowała wyjazd, czy zostawiłaby wszystko tam, gdzie mieszkała, nie wzięłaby ze sobą nic, co potrzebne by było do jakiejkolwiek podróży?
Pewnie jest to możliwe, tylko czy prawdopodobne? Zazwyczaj do takiego wyjazdu przygotowujemy się w jakiś sposób i chyba trudno wyobrazić sobie sytuację, w której ktoś nie pozostawia żadnych śladów takiego właśnie planowanego działania, a w przypadku Katarzyny tak właśnie było. Wszystkie rzeczy były na swoim miejscu. Znalazłem informację, że jeszcze na balkonie nawet znalazły się niedopałki papierosów. No coś, co świadczyło, że tam poprzedniego wieczoru czy w nocy toczyło się jeszcze normalne życie.
Nie dość, że wszystko było na swoim miejscu, to na dodatek w koszu na brudną bieliznę matka Katarzyny odkryła szorty należące do jej męża i były one poplamione czymś, co wyglądało na pierwszy rzut oka na plamy kawy, ale przeczucie mówiło matce Katarzyny, że jest to krew i o tych swoich podejrzeniach poinformowała policję, tyle że to śledztwo w dwutysięcznym roku miało wiele znaków zapytania, mówiąc już oględnie.
Dzisiaj już to wiemy, że chyba cały szereg nieprawidłowości różnego rodzaju wystąpił, jeśli chodzi o działania policji. Przede wszystkim mąż pani Katarzyny został przesłuchany dopiero kilka tygodni później. Tak samo jak dom został przeszukany też kilka tygodni później. No przecież najważniejsze jakiekolwiek dowody czy ślady mogły wtedy się jeszcze znajdować. Przez ten czas codzienne życie, przecież tam mieszkał pan Marek i jego dwójka dzieci. Te ślady mogły zostać zatarte, a nikt się tym w ogóle nie przejął. Nie sprawdzono też telefonu pana Marka, historii jego połączeń, billingów, to się stało dopiero później. Nawet nie przeprowadzono badań tych shortów. Między wierszami w jakimś jednym z artykułów znalazłem informację, że jeden z policjantów miał informować Marka o postępach w śledztwie. Czy to była prawda? Nie wiem, taką informację znalazłem.
W końcu kilka tygodni po zaginięciu Katarzyny przeprowadzono badania śladów na spodenkach męża. No i okazało się, że widoczne na nich plamy są faktycznie śladami krwi Katarzyny. Do tego uzyskane bilingi z telefonu Marka wskazywały, że mężczyzna nie przespał całej nocy, jak twierdził wcześniej, tylko dwukrotnie rozmawiał przez telefon z ojcem. Raz po północy i drugi raz około czwartej nad ranem. Ale jednak nie było ciała pani Katarzyny. Nie można było jednoznacznie ustalić, co się z nią stało i czy naprawdę ktoś ją zamordował.
A do tego dodajmy, że rok po tych wszystkich wydarzeniach miał miejsce jeszcze jeden fakt, który rzucał chyba troszeczkę inne światło na tą całą sprawę, ponieważ gdzieś na polnej drodze został znaleziony portfel Katarzyny i o ile rodzina zaginionej była przekonana o jakimś udziale w jej zaginięciu zięcia Marka, o tyle znalezienie tego portfela stawało na przekór tym ich podejrzeniom, no bo co miałby robić ten portfel gdzieś tam na polu? Jeżeli Marek miał w tym swój jakiś udział, co robiłby ten portfel tam? Dlaczego miałby go tam pozostawić, porzucić? No myślę, że to stanowiło duży znak zapytania w tym śledztwie. Niemniej zostało ono w roku dwa tysiące drugim umorzone.
Najbliżsi Katarzyny zostali wtedy oczywiście zostawieni sami sobie w dochodzeniu do prawdy o losie kobiety. Dzięki ich staraniom w dwa tysiące ósmym roku prokurator krajowy nakazał przeniesienie sprawy do prokuratury w Elblągu i tam śledztwo zostało wznowione. Niedługo potem Marek, mąż Katarzyny, został aresztowany, ale co ciekawe, miało to związek ze śledztwem prowadzonym przez prokuraturę okręgową w Białymstoku. Tu się zaczyna jakieś wielkie zamieszanie.
Wśród doniesień medialnych opisujących tę całą sytuację właśnie można na taką informację napotkać, że Marek został zatrzymany i co ciekawe, pierwsze zarzuty, które zostały mu postawione, Nie dotyczyły w ogóle jego żony. Dotyczyły one obrotu dużymi ilościami środków odurzających, a ponadto nakłanianiem kogoś do popełnienia zabójstwa. Istotne i ciekawe jest to, że to zabójstwo miało dotyczyć rodziców jego żony. Z tym, że do dziś nie udało się ustalić ani kogo do tego namawiał, ani czy to zabójstwo miało w ogóle jakikolwiek związek z wcześniejszym zaginięciem jego żony. W każdym razie te zarzuty dotyczące zabójstwa jego żony Katarzyny ostatecznie zostały mu postawione. Jeszcze jedna rzecz. Poza nim został aresztowany jeszcze mężczyzna, Krzysztof, któremu postawiono zarzut pomagania Markowi. W dwa tysiące dziesiątym roku Krzysztof został oczyszczony z zarzutów, został uniewinniony, a Marek został skazany na pięć lat pozbawienia wolności za nieumyślne spowodowanie śmierci swojej żony, z tym, że później odbyła się apelacja i ten wyrok został anulowany. Ostatecznie Marek również został uniewinniony. Ostatecznie w dwa tysiące dwunastym roku obaj mężczyźni zostali oczyszczeni z jakichkolwiek zarzutów.
Z tym, że to nie jest wciąż koniec tej historii, ponieważ w dwa tysiące szesnastym roku do mediów trafiła informacja, że w żwirowni w miejscowości Żebry znalezione zostały kości i ludzka czaszka. Czy ten fakt rzucił jakieś nowe światło na tę zbrodnię?
Na pewno ożywił podejrzenia, ponieważ ta miejscowość Żebry jest stosunkowo niedaleko Kolna położona. Chyba siłą rzeczy zaczęło się ludziom kojarzyć, że te kości mogą należeć do Katarzyny. Ta niewielka odległość na to by wskazywała. Ostatecznie żadne badania tego nie potwierdziły, no ale przez jakiś czas media żyły tą informacją, a ludzie chyba żyli nadzieją, że być może to są właśnie szczątki, które pozwolą na odpowiedzenie na pytania, które do tej pory nie znalazły swojego wyjaśnienia. Warto tutaj dodać, że wśród wielu plotek i domysłów, które funkcjonowały w bądź co bądź niewielkiej społeczności Kolna, pojawiły się również i takie, które mówiły, że mąż Katarzyny mógł się pozbyć jej ciała przy użyciu maszyny do mielenia mięsa, bo miał do takiego czegoś dostęp ze względu na zakład mięsny, który prowadził jego ojciec. To nie zostało nigdy potwierdzone, niemniej znalazłem też taką informację, że mama pani Katarzyny wspomniała, że uważa, że zięć byłby do tego zdolny.
Ale ostatecznie przypomnijmy, że w dwa tysiące dwunastym roku mężczyzna został oczyszczony z jakichkolwiek zarzutów, a ta sprawa ostatecznie nie została wyjaśniona. Dodajmy też, że do dziś na stronie internetowej jednej z fundacji zajmującej się poszukiwaniem osób zaginionych widnieją zdjęcia i komunikat o zaginionej Katarzynie. I dodajmy też, że gdyby kobieta żyła, a może żyje, miałaby lub ma dziś czterdzieści dziewięć lat. Jakikolwiek finał tej historii moglibyśmy sobie wyobrazić, czekamy na zakończenie i albo odnalezienie pani Katarzyny, albo ukaranie sprawców jej śmierci.
Kryminalne zagadki Podlasia.